Pokój, dobro, kochani. Dziś jest 29 października, uroczystość rocznicy poświęcenia własnego kościoła, bądź też 30. niedziela zwykła, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, wprawdzie dzisiaj obchodzona jest 30. niedziela zwykła w ciągu roku, to jednak w wielu kościołach dzisiaj obchodzona jest uroczystość rocznicy poświęcenia własnego kościoła. I tam są do wyboru dwie Ewangelie. Ja wybrałem Ewangelię o Zacheuszu, który gościł w swoim domu Pana Jezusa. Zacheusz był zwierzchnikiem celników, czyli do niego należało zatrudnianie poborców podatkowych na swoim określonym terenie. Do niego również należało ustalanie wysokości podatków. Mogło to stanowić dla niego bardzo dobre źródło utrzymania, ale również bogacenia się. Natomiast również stawało się to powodem znienawidzenia przez wielu ludzi, dlatego że uważano go za człowieka bezwzględnego. Ale wszystko się zmieniło w czasie jednego spotkania. Zacheusz mianowicie spotkał się z Panem Jezusem i od tego momentu świat nie był dla niego już taki sam. Zacheusz był niskiego wzrostu, więc wspiął się na sykomorę, aby zobaczyć Pana Jezusa. Pan Jezus mówi: Zacheuszu, zejdź prędko, zejdź z tego drzewa. W sposób symboliczny również można rozpatrywać to wspinanie się Zacheusza. Wszyscy go przerastali. On starał się wspinać, piąć się coraz wyżej, ponad głowami innych ludzi. Chciał być kimś lepszym. Jezus zobaczył to i powiedział do Zacheusza: zejdź prędko, zejdź na ziemię. Dziś chcę przyjść do twojego domu. Nie musisz się wspinać, udawać kogoś, kim nie jesteś. Nie musisz pogardzać innymi ludźmi i bogacić się ich kosztem. Chcę widzieć w tobie dziecko Boże, które powinno zaakceptować siebie takiego, jakim jesteś. Jezus mówi do Zacheusza: zejdź prędko. Tak jakby powiedział: zejdź z tego drzewa. Myślę, że ewolucjoniści mogliby powiedzieć, że jest to postęp, znaczy był to postęp dla małpopodobnych, że zeszli z drzewa i stali się bardziej cywilizowani. Jezus mówi: zejdź na ziemię. Tak jak czasem mówimy do kogoś: słuchaj, przestań bujać w obłokach, zejdź na ziemię. Słuchajcie, mali ludzie często mają marzenia. Często zdarza się, że nie dorastają wielu ludziom sobie podobnym i bardzo często mają marzenia, chcą piąć się coraz wyżej. Jezus mówi: nie musisz tego robić. Ja Ciebie kocham takiego, jakim jesteś. Chcę po prostu przyjść do Twojego domu. Chcę być u Ciebie gościem. Nie chcę być jakimś przechodniem, który mija Cię i zauważa Cię tylko. Jeśli chcesz doświadczyć Pana Jezusa, to nie możesz tylko patrzeć z perspektywy i oglądać Go, ale musisz Go doświadczyć, Jego obecności w Tobie, w Twoim domu.
I dlatego, kiedy Zacheusz patrzył na Jezusa tam z góry, to Jezus wiedział, że on potrzebuje bardziej niż tylko takiego ciekawskiego spojrzenia, potrzebuje doświadczenia Pana Boga. I w tym momencie, kiedy doświadczył obecności Pana Jezusa w swoim domu, to świat się kompletnie zmienił. Ten, który często żerował na innych ludziach, czerpał zyski od innych ludzi, w tym momencie był człowiekiem, który chciał się dzielić. Zacheusz postanowił, że wynagrodzi to zło, które popełnił, żerując na innych ludziach. W tym momencie, kiedy Jezus znalazł się w jego domu, jego dom nie był już taki pusty. Tak samo w naszym życiu. Czasem może czujemy się tacy bardzo puści do momentu, kiedy nie zagości tam Pan Jezus. Przez tę Ewangelię Pan Jezus chce powiedzieć, że tak naprawdę nie ma ludzi, których trzeba od razu skazać na potępienie, to znaczy przekreślać ich. Każdy ma szansę, nawet taki Zacheusz, ktoś, kto gdzieś tam odbiegał od tych ideałów, które mieli przeciętni Izraelici. Kochani, Pan Jezus chce, aby nasze świątynie były pełne, pełne Jezusa. Czasem lubię chodzić sobie do kościoła i nawet wtedy, kiedy kogoś nie ma, zamykam sobie kościół, zapalam małe światełko i rozmawiam z moim Ojcem, który widzi w ukryciu, i adoruję Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. I najpiękniejsze z pustego kościoła jest to, że on nie jest pusty, <laughs> że tam jest Pan Jezus zawsze. I również oby w nas zawsze był Pan Jezus, żeby inni tę obecność mogli doświadczać. Jeśli, kochani, chcielibyście usłyszeć świadectwo, którym dzieliłem się w zeszłym roku podczas tej uroczystości poświęcenia własnego kościoła, to kliknijcie sobie tutaj u góry i będziecie mogli zobaczyć historię Pauliny, dla której Kościół stał się domem, do którego tęskniła, który był zawsze nieosiągalny i w pewnym momencie, kiedy przyjęła chrzest, to w tym momencie Kościół stał się jej domem. Zapraszam do obejrzenia tamtego również odcinka. Tymczasem na zakończenie przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.